Witam serdecznie. W tym filmie pokażę przepis na wieprzowinę po chińsku z ananasem. Do jej przygotowania będziemy potrzebować jedną polędwiczkę wieprzową, jedną łyżkę mąki ziemniaczanej, pół puszki ananasa, jedną czerwoną paprykę, pół cebuli, dwa ząbki czosnku, pół papryczki chili, około 3 cm imbiru, 2 łyżki oleju roślinnego, szczypiorek. Do sosu potrzebujemy 1/3 szklanki syropu z ananasa, 5 łyżek sosu sojowego oraz 3 łyżki octu ryżowego. W pierwszej kolejności zajmujemy się polędwiczką, którą myjemy, osuszamy i pozbywamy się błony. Przekroimy na pół. I teraz na cienkie plasterki. Moja polędwiczka miała jakieś 500 gramów. Mięso mamy cieniutko pokrojone. Teraz należy je doprawić solą, pieprzem i oprószyć mąką ziemniaczaną. Ja to zrobię od razu na desce. Odstawimy. Zajmiemy się ananasem. Z solą ostrożnie będziemy dawać sos sojowy, który jest słony. Oprószamy łyżką mąki ziemniaczanej. I tak przygotowane mięso na razie odstawiamy. Zajmiemy się ananasem, którego odsączamy. Odlewamy od razu 1/3 szklanki, czyli jakieś 80 ml. Połowę puszki kroimy w kostkę. Paprykę pokroimy w paski. Teraz zajmiemy się cebulą, którą pokroimy na większe kawałki. To już jak lubimy. Najlepiej pokroić jakieś piórka. Z papryczki pozbywamy się gniazd nasiennych. Papryczkę, imbir i czosnek drobno siekamy. Możemy czosnek i imbir zetrzeć na tarce, ewentualnie pobawić się nożem.
Wymieszamy składniki marynaty, syrop z ananasa, 3 łyżki octu ryżowego oraz 5 łyżek sosu sojowego. Wszystko wymieszamy, razem połączymy. Na dużej, głębokiej patelni, ewentualnie w woku, rozgrzewamy łyżkę oleju, dodajemy cebulę, papryczkę chili, imbir oraz czosnek oraz paprykę czerwoną i podsmażamy jakieś 3 minuty. Ananasa na razie nie dodajemy, dodamy go po 3 minutach. Minęło jakieś 3 minuty, dołożymy teraz ananasa. Podsmażamy wszystko jakieś 2 minuty. Po tym czasie zdejmujemy na talerz, ewentualnie do jakiejś miski. A na patelnię dołożymy kolejną łyżkę oleju i na wysokiej mocy palnika obsmażymy polędwiczki. Nie zapominamy o mieszaniu, tak żeby nam się warzywa nie spaliły. Minęły jakieś 2 minuty. Zdejmujemy warzywa. Dokładamy drugą łyżkę oleju Zwiększamy moc palnika. W międzyczasie możemy już sobie ugotować ryż. Dokładamy polędwiczkę i na wysokiej mocy palnika usmażamy jakieś 3 minuty. Tak, żeby nam się ładnie równomiernie obsmażyła. Minęły jakieś 3 minuty. Mięso już mamy równomiernie obsmażone. Dokładamy teraz warzywa. Wszystko dokładnie wymieszamy i dodamy sos. I gotujemy na wysokiej mocy palnika jakieś 2 minuty, aż nam zgęstnieje. Za sprawą dodania skrobi ziemniaczanej sos nam się ładnie zagęści. 2 minuty minęło. Sos nam się zredukował i zagęścił, tak więc wyłączamy. Odcedzamy ryż. Dekorujemy szczypiorkiem. No i w taki oto prosty sposób mamy pyszną wieprzowinę po chińsku z ananasem. Jeśli się przepis spodobał, to się cieszę. Zachęcam do spróbowania, pozdrawiam i życzę smacznego.